No dzień dobry, dzień dobry. Witam serdecznie. Ja dzisiaj znowu w innym miejscu, ale dzisiaj znowu moje plecy nie dają mi za bardzo trzymać jednej pozycji, także będę się pewnie ruszać niestety. <laughs> Ale mam nadzieję, że nie będzie to przeszkadzało w odbiorze i w treści, którą chcę Wam przekazać dzisiaj. Oczywiście mam herbatkę. Dzisiaj herbatka. Nie wiem, czy zobaczycie, myślę, że nie. Polecam bardzo serdecznie. To jest herbatka Zen Chai z mango. Kocham ją, z marki Tekhane. Znajdziecie ją w Lidlu. Ja wszystko kupuję w Lidlu. Wszystko, co jest dobre, jest z Lidla. <laughs> No, jakoś tak mam. Kocham tą herbatę, po prostu ją kocham, także serdecznie polecam. Dzisiaj temat taki bardzo w sumie, bardzo ogólnie go chcę poruszyć. Będzie tu pewnie dużo ogólnych informacji, ale mam nadzieję, że wyjdzie mi z tego coś tak o, coś tak powiedzmy w całości. Będzie to w odbiorze dobre dla Was. Jak wiecie, od wczoraj biorę udział w wyzwaniu w ciele Pauliny Lis, Lisie Piekło. Podlinkuję w opisie, możecie jak najbardziej jeszcze dołączyć. Jest to przecudowne wyzwanie, w którym bardzo skłaniamy się na tematy związane z self-care, self-love i coś w tym, generalnie krążymy w tych tematach. Dzisiaj mamy, powiedzmy, za sobą już taki świadomy posiłek. I dzisiaj trochę będzie o jedzeniu, bo wydaje mi się, że to jest bardzo duża część naszego życia. Bardzo często tak trochę po macoszemu przez nas traktowana. A okazuje się, że takie właśnie świadome jedzenie, jedzenie intuicyjne, może kojarzysz ten temat i może kojarzysz to zagadnienie, jest tak naprawdę czymś, co wiele osób i mnie uzdrowiło z pewnych rzeczy. Ja jestem nieaktywną bulimiczką oraz osobą, która przez większość swojego życia chorowała na zaburzenia odżywiania. Ja nie będę się tutaj, wiecie, wgłębiać w temat. Jeśli ktoś by był zainteresowany taką tematyką, jestem chętna opowiedzieć moją historię, ale opowiedzieć moją historię w formie tego, jaką ja drogę przeszłam, bo nie jestem osobą tutaj, która mogłaby radzić, co w takiej sytuacji zrobić, bo każdy z nas musi sobie znaleźć swoją drogę i miejsce dla siebie w tym świecie. Mogę opowiedzieć o tym, co sprawiło, że ja po prostu przestałam być, powiedzmy, aktywną osobą cierpiącą na te zaburzenia, bo wydaje mi się, że nie do końca jesteśmy tak w 100% się w stanie z tego wyleczyć, bo wydaje mi się, że to jest tak jak z naszą przeszłością, to wszystko gdzieś tam w nas zostaje. Można to przepięknie wyprowadzić, I myślę, że każda z nas, która ma za sobą tą historię, wie o tym, że jest to czasami metodą prób i błędów i jest to czasami metodą, jest to bardzo takie schorzenie i coś, co jest to rodzaj też zaburzenia psychicznego, co sprawia, że to jest aktywne w pewnym momencie mniej bądź bardziej, w pewnym momencie nie jest w ogóle aktywne, ale niektóre sytuacje i zdarzenia naszego życia mogą jeszcze zaktywizować to, nawet jeśli długi czas tego w naszym życiu nie było. Ale dzisiaj nie o tym. I jedząc sobie ten świadomy posiłek, jakby ja mam to szczęście, że jakby idea świadomego jedzenia, świadomego picia herbaty i kawy jakby odkryłam w pewnym momencie. Znaczy też dzięki mojej terapeutce zaczęłam sobie, powiedzmy, medytować w parzeniu kawy. I tutaj jest wspaniała możliwość, nawet jeśli masz tylko, powiedzmy, ten poranek dla siebie. Zaczęłam sobie po prostu wstawać wcześniej. Bardzo lubię ogólnie cały rytuał parzenia kawy. Bardzo lubię kawę, jej smak, ale najbardziej w piciu kawy, porannej kawy, bo już z reguły jest to poranna kawa, lubię całą otoczkę do tego i wszystkie te uczucia, które są związane dla mnie z tym rytuałem, ten zapach. Ja codziennie mielę sobie świeżą kawę. Mam swój ulubiony młynek do kawy. Generalnie podlinkuję, bo może ktoś skorzysta, jest cudowny i jest wspaniały, jest najlepszym młynkiem chyba, który miałam i cudownie mi służy. Kupiony został na Allegro, także podlinkuję Wam. I codziennie sobie tą kawę mielę. Kawę kupuję różną, nie mam tu jakiejś ulubionej, różnie kupuję kawę. Czasami kupuję ekologiczną kawę, czasami kupuję kawę z jakichś małych kawiarni, czasami kupuję, z reguły kupuję kawy jakieś takie bardzo popularne, typu Lavazza, typu Segafredo chyba teraz mam. Testuję sobie po prostu różne odmiany, różne ziarna. Zawsze kupuję po prostu kawę w ziarnach. I jakby tutaj dla mnie nie ma to większego znaczenia, czy jest to kawa jakaś sieciówkowa, czy jest to kawę ze Starbucksa z de facto bardzo serdecznie polecam w ziarnach. Też ją miałam i jest naprawdę cudowna. No po prostu sugeruję się jakby ceną, tym, żeby ta cena nie była za niska, żeby ta kawa była w miarę dobrej jakości, różnie. Czasami dostanę od kogoś jakąś kawę w ziarnach, właśnie taką z kawiarni, takiej powiedz, nie wiem, czy to się nazywa kawiarnia, w każdym razie z takiego miejsca, gdzie na przykład ktoś wypala ziarna na miejscu, no to super. Ale jakby to już jest różnie.
No i jakby od momentu nawet wsypywania tej kawy już do tego młynka, ja już czerpię z tego ogromną przyjemność i wdzięczność. Z reguły jest to moment, w którym włączam sobie muzykę. Zapraszam też na mojego dzisiejszego posta porannego, w którym właśnie pisałam o tym, jakie są moje umilacze poranne i jak sobie świetnie można stworzyć taki, powiedzmy w cudzysłowie, idealny poranek, jak można sobie umilić ten czas i sprawić, że te poranki są wspaniałe, bo moje poranki są cudowne. Pomimo tego, że jestem po urazie kręgosłupa i cierpię dosyć mocno na tle fizycznym, to staram się, jestem też jeszcze cały czas na lekach, więc staram się, żeby ten moment był dla mnie wyjątkowy. Są to moje takie, powiedzmy, właśnie codzienne rytuały. Oczywiście ważne jest to, żeby robić to po prostu codziennie. Nie codziennie musi to być w takiej samej formie, moi drodzy, bo nie codziennie tak może być. Możecie to zmieniać. Raz możecie zaczynać, wiecie, od tego parzenia kawy, urozmaicać. Ja mam na przykład, nie wiem, czy to seplenie, <laughs> na przykład ja mam tak, że mam jeden kubek do picia kawy, bo to jest mój ulubiony kubek i mój mąż w domu wie, że to jest mój kawowy kubek, ale Wy możecie codziennie parzyć sobie kawę w czymś innym. Może to być matcha latte, możecie zaczynać dzień od herbaty. Ja uwielbiam, jak jest to kawa, ale jakby można sobie znaleźć ten napój. Często też piłam wodę z cytryną, z kurkumą. Też uwielbiam ten rytuał, ale to sobie zmieniam. Ale ta kawa poranna to jest, myślę, taki mój stały element. Bo już zmieniłam temat. I zaczynając jakby od mielenia tych ziaren, słyszę już, mam młynek ręczny i tylko taki uznaję. Mam po prostu, słysząc już ten dźwięk, po prostu koncentruję się na danej chwili, tak? Czyli staram się jak najbardziej skoncentrować się na tym, co robię i przede wszystkim dwie rzeczy. Oddać tej czynności miłość, to, że robię to z miłości do siebie, z miłości, że ja chcę sobie dać i chcę zaparzyć sobie najpyszniejszą kawę codziennie. Jakby w momencie, kiedy ja odnalazłam siebie, swoją miłość do siebie, żeby to Wi-Fi Connect, tak żeby to połączenie było stałe, to ja wiem, że ja jako osoba, kobieta, ja jako ja jestem warta i sobie chcę dać wszystko, co najlepsze. Więc ja codziennie chcę sobie dać najlepszą filiżankę kawy. Ja po prostu testowałam to sobie przez długi czas i wiem na przykład, kiedy dla mnie o tak, jeszcze raz.
Mieląc sobie te ziarna, ja swoją kawę robię na wadze, czyli w zależności od tego, jak się czuję danego dnia, robię sobie tą kawę mocniejszą bądź słabszą, w zależności od tego, jak się czuję, dostosowywuję to. Mieląc tą kawę, odmierzając ją codziennie, dziękuję za to, że mam możliwość, że mogę to robić, że mogę dać sobie codziennie najpyszniejszą kawę, jaka istnieje, bo uwierzcie mi, że w momencie, kiedy dopracowałam ten rytuał parzenia kawy do siebie, swoich potrzeb, możliwości, robię to z miłością i wdzięcznością, to ta kawa nigdzie nie smakuje mi tak dobrze jak w domu. Nigdzie, naprawdę. A miałam miejsca, w których kawa zawsze to było dla mnie takie, pójdę właśnie poczuć się wyjątkowo, bo tam wiem, że jest dobra kawa i jakby no tak to odczuwałam <laughs> i de facto w momencie, kiedy to wszystko tutaj już dobrze gra we mnie, u mnie, to naprawdę najpyszniejszą kawę robię sobie sama ja. I to też jest tak, że wiecie, ja tą kawę parzę też mojemu mężowi i ona nie do końca jemu tak smakuje jak mnie, bo właśnie ja jakby proces tego parzenia kawy dostosowuję do każdego, kto powiedzmy przychodzi do mnie i chce tą kawę ode mnie i to też jest fajne i robię to zawsze z miłością dla każdego i z wdzięcznością, że mogę to zrobić, że ja mogę tą kawę dla kogoś zaparzyć. Oczywiście największą przyjemność sprawia mi parzenie samej sobie tej kawy, ze względu na to, że ja samą siebie znam najlepiej, samą siebie rozumiem najlepiej i uwielbiam sobie to dawać, uwielbiam to dawać sobie codziennie, bo wiem, że jeśli ja dam sobie to uważne jedzenie, tą uważną kawę i <clears throat> będzie to rytuał, który ja od A do Z zrobię z miłością i wdzięcznością do siebie, to to bardzo często robi mi cały mój dzień. Jakby to nastraja mnie, już ten ból nie jest aż tak bolesny, jakby mi się wydawało, że jest na przykład. Już inaczej, ja sobie bardzo często podśpiewuję przy tym, ja sobie bardzo często tańczę, rozciągam się, w zależności od tego, czekam sobie, mam czajnik gazowy, w ogóle też nie uznaję czajników elektrycznych. Uwielbiam dźwięk tego piszczącego czajnika, tego gwizdka, to jest w ogóle najlepsze. Ja wiem, ile czasu odczekać, żeby woda była dla mnie w odpowiedniej temperaturze, żeby ta kawa miała jak najlepszy dla mnie aromat.
No, to jest coś wspaniałego. Dla mnie to jest już pierwszy cud, który robię dla siebie rano. Potem jest moja pielęgnacja twarzy, potem jest, nie zawsze, ale często jest makijaż. Ale to już jest dla mnie pierwsza czynność, w której ja aktywuję tą uważność, wdzięczność i miłość. To są w sumie trzy rzeczy i trzy uczucia, które staram się, wypracowywuję, żeby towarzyszyły mi dosłownie w każdej sekundzie mojego życia. To jest mój pokarm. Tak naprawdę. Bo wiem, że każde jedzenie przygotowane z tych trzech powodów i z udziałem, uważnym udziałem tych trzech uczuć, jakie ja mogę sobie dać i mogę dać każdemu, kto jest w moim otoczeniu, dla mnie stworzy sukces, stworzy to, że ja będę wiedziała, że robię coś wspaniałego, że robię coś w zgodzie ze sobą, że ja to czuję, że ja wiem, że to jest zgodne ze mną w 100%, bo tak jest. Ja długo nie czułam tego i długo robiłam coś na pozór, wydawało mi się, że po prostu to jest wdzięczność, to jest miłość. Okazało się to być nie do końca na tym etapie świadomego robienia tego w tamtych momentach mojego życia. Nie karam siebie za to. To był jakiś etap, to były jakieś etapy, które doprowadziły mnie do etapu, który jest teraz, który kocham, w którym czuję się fenomenalnie dobrze i przede wszystkim czuję, że to jest moje miejsce. I ja na przykładzie tej porannej kawy chciałabym oczywiście dzisiaj zachęcić Cię do tego, żebyś dał sobie chociażby jeden posiłek na dzień, albo po prostu tą poranną kawę, wieczorną herbatę, wodę, co sobie tam lubisz, zioła, co sobie pijesz, bo każdy z nas lubi po prostu coś innego. Żebyś zaczął po prostu zwolnić, wiesz, kliknij sobie ten przycisk slow, czyli podejdź do tego przede wszystkim z tymi trzema uczuciami, czyli z tą miłością, z tą wdzięcznością i zapomniałam, <laughs> z tą miłością i z wdzięcznością, z tym, że podejdź do tego po prostu, jeżeli tego nie czujesz na co dzień, po prostu zacznij. Nic nie stoi na przeszkodzie, żebyś spróbował w momencie, kiedy nawet czujesz, że to jest moment, w którym źle czujesz się w swoim życiu. To jeśli teraz czujesz się źle i na przykład jest najgorzej na świecie, to co może się stać, żebyś czuł się jeszcze gorzej?
Sam sobie na to odpowiedz. Jeśli nie ma czegoś takiego, to po prostu spróbuj. Nawet jeśli to nie wyjdzie, nawet jeśli nie wyjdzie Ci za pierwszym razem, bo tak może być, nawet nie wiem, są momenty, w których po prostu nie do końca jestem tak uważna jak trzeba, bo to też mi się zdarza i mam po prostu kiepski dzień, mam gorszy dzień albo mam tragiczny dzień. Tutaj w dużej mierze ze względu na moją fizyczność i moje bóle, które mam i często bezsenne noce i jakieś dolegliwości, które jeszcze mnie męczą. To wyobraź sobie, że ta kawa wtedy nie smakuje mi tak samo, tylko że niekoniecznie ja ją robię, ja jej już nie robię z nienawiści do siebie, ja jej już nie robię, bo chcę szybko ją wypić. To wolę tego nie zrobić. Albo wstać, albo wiesz, znaleźć sobie ten moment, w którym ja mogę sobie na to pozwolić, tak? To jest naprawdę czasami 10-15 minut. Jak dobrze to ogarniesz, to naprawdę to jest 10 minut. Nie wierzę, że w przeciągu całego dnia nie masz 10 minut na to, żeby uważnie przyjrzeć się swojemu jedzeniu, temu co jesz, co czujesz, co czuje twoje ciało w momencie, kiedy jesz. Bo bardzo często nasze ciało pierwsze sygnalizuje nam niż nasza głowa. Sygnalizuje nam to, że jest coś nie tak, że na przykład jesz to, co ci nie służy. I tu nawet nie chodzi o przetworzone jedzenie, o takie rzeczy. Bardzo często ja też długie lata jadłam coś, co nie służyło mi kompletnie i czułam się potem źle, ale przez to, że nie miałam tego połączenia, nie potrafiłam połączyć sobie tych kropek właśnie. A dzisiejszy dzień może być właśnie tym dniem, w którym rozpoczniesz ten wspaniały, fenomenalny proces w kierunku swoim miłości do siebie i wdzięczności za to, jakim wspaniałym jesteś człowiekiem. I to jest niesamowite. To jest niesamowity proces, nawet jeśli zaczyna się on. Ja bardzo często pewne zmiany w moim życiu zaczynałam od totalnego wkurwienia na siebie i na życie, na to, w jakiej sytuacji jestem, w momencie, kiedy na przykład decydowałam w przeciwnym kierunku niż chciało moje serce i moja intuicja i ja. Bo często tak było w moim życiu. Ale to nie hamowało mnie przed tym, nawet wręcz niestety, jeżeli masz taką intencję, to ona też jest okej, to ona też jest dobra, bo tak naprawdę liczy się chęć tego, że chcesz tą sytuację zmienić, że chcesz, żeby nawet nie jutrzejszy dzień, ale kolejne 10 minut twojej herbaty, którą pijesz zawsze z nienawiści i z braku czasu i z braku miłości do siebie, żeby ona zaczęła być tą herbatą, którą będziesz pił tymi 10 minutami, które będziesz poświęcał, poświęcała na to, żeby ukochać siebie tym napojem, ukochać siebie, pozdrawiam Kuczaja, <laughs> ukochać siebie tym, Że po prostu ta herbata jest zaparzona przez Ciebie, dla Ciebie i smakuje najlepiej, bo jest z miłości i z wdzięczności, z tego rodzaju energii, którą wkładasz w to, co robisz. I tak może być na każdym polu naszego życia. Tylko Ty, Ty jedyny, Ty jedyna o tym decydujesz. Zachęcam Cię do tego, żeby dzisiaj poświęcić jeden posiłek, bądź może to być jedzenie, może być to herbata. Czasami prościej jest zacząć od napoju, ale po nitce do kłębka zacznij po prostu przyglądać się temu, daj sobie ten czas. A jeżeli uważasz, że tego czasu nie masz, to zagraj ze sobą w grę. Zagraj ze sobą w grę, w której udasz, że ten czas masz. To jest wyobraźnia, wyłącznie wyobraźnia hamuje Cię przed tym. Po prostu zamknij się w pokoju albo idź na spacer, zatrzymaj się, jak jedziesz samochodem, przy jakichś pięknych widoczkach albo przy lasku, przy chodniku w mieście. Wybierz dla siebie komfortowe miejsce. Po prostu zatrzymaj się na te 10 minut. Daj sobie, poczuj ciepło tego napoju, poczuj jego smak. Jeżeli ktoś Ci to przygotował, bo to kupujesz, zastanów się i podziękuj tej osobie, która Ci to przygotowała, że zrobiła to, że wykazała tą chęć, że być może to ona włożyła serce, miłość i wdzięczność do tego napoju, do tej całej czynności. Jak się teraz czujesz? Czy coś Cię boli? Czy Twoje ciało daje jakiś znak, że coś wymaga Twojej uwagi? Bo jeśli boli, to oznacza, że tam musi być bardzo dużo Twojej uwagi, żeby to przestało boleć. Bardzo duży skrót, mam nadzieję, że z czegoś skorzystacie. Bardzo serdecznie dziękuję za każdy komentarz, za każde miłe słowa. Pod każdym filmem czekam na Wasze propozycje moich kawek i herbatek wysoko wrażliwych, w których będę poruszała jakie tematy tylko chcecie. Ja już kończę, żegnam się. Bardzo serdecznie dziękuję za odbiór, za każdy Twój poświęcony czas na odbiór mojego filmu. Jestem Ci bardzo wdzięczna. Przesyłam moją miłość, wdzięczność. Życzę Ci wspaniałego, cudownego dnia. Napij się dzisiaj uważnej herbaty. Mua!